Jeżeli uwielbiasz serial Stranger Things, szczególnie drugą stronę, grę Dead Space, Polskę, konkretnie Kraków, obrazy pana Zdzisława Beksińskiego i film The Thing z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, pokochasz tę grę stworzoną przez krakowskie studio Bloober Team. Cronos The New Dawn, bo o niej mowa, to mroczny survival horror o przepięknej grafice i rewelacyjnej historii na około dwadzieścia godzin grania. Przez to, że akcja gry dzieje się w Polsce, konkretnie w Krakowie, na polskich graczy czeka tam mnóstwo easter eggów, jak na przykład lewitujący, oldschoolowy telewizor kineskopowy Rubin, czy wyrzeźbiony lajkonik. Twórcy gry sami zachęcają, aby grać w Cronosa w odpowiednich warunkach, to jest wyciemnione pomieszczenie i słuchawki na uszach. Tak też zrobiłem. Po pięciu minutach rozgrywki włączyłem wszystkie światła w domu i wyciszyłem dźwięk. Nasi wrogowie w grze są naprawdę straszni i wydaje mi się, że inspiracją pod nich byli zabawowi brytyjscy turyści, którzy odwiedzają Kraków weekendami. Doczepić mogę się jedynie do formy zapisu. Ten możemy poczynić tylko w wybranych miejscach, bądź polegać na autozapisie, no który nie jest zbyt intuicyjny. Jeżeli zginiemy w jakimś momencie, no to często musimy nadrabiać kawał gry, co nie należy do najprzyjemniejszych czynności. Oszczędzaj naboje, dokładnie przeszukuj mapę, a będzie ci dane, zapasz sobie meliskę i zapraszam cię do ogrania Cronos The New Dawn.